Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale Eliza czyta Tarota. Kochani, witam dzisiaj bliźnięta. Dzisiaj będzie czytanie z kart Tarota z okazji walentynek, moi drodzy. Będzie to czytanie energii, moi drodzy, na taki okres, powiedzmy, ze względu na to, że energie są płynne, to powiedzmy tydzień przed 14 lutym, tydzień po, czyli taki okres około walentynkowy. Moi kochani, jest to czytanie ogólne, w związku z czym może się tak zdarzyć, że nie będzie ze wszystkimi rezonować. Więc proszę zabrać tylko to, co Wam, kochani, będzie odpowiadało, a resztę po prostu zostawić. Zapraszam serdecznie, drogie bliźnięta. Moi kochani, więc w ten okres, moi drodzy, około walentynkowy, wchodzicie z taką energią rycerza buław. Jest to ognista energia, szybka, moi drodzy. Dużo będzie się działo. Tak przynajmniej karty sugerują, kochani. Ale, moi drodzy, niekoniecznie wszystkim musi to odpowiadać, prawda? Bo jeżeli komuś odpowiada szybkość, energia, seksualność, to jak najbardziej w tym okresie to będzie się działo. Tak sugerują karty. Moi drodzy, ale drugą kartą dla Was jest czwórka monet, która mówi o takim spokoju, o takim zadowoleniu, ale jednocześnie takiej stagnacji lekkiej. Więc być może zdarzyć się tak, że osoba, moi drodzy, obojętnie, czy to partner, czy mąż, czy odwrotnie, o takiej energii rycerza buław może Was z tego tak jakby lekkiego uśpienia, moi drodzy, wyciągnąć. I to może być nawet bardzo przyjemne dla Was, moi kochani. Dalej pojawia się dla Was as kielichów, moi drodzy. Więc drogie bliźnięta, Jakaś część z Was, być może wszyscy, macie szansę, że ten nadchodzący okres będzie dla Was pełen takiej miłości, radości i zadowolenia, kochani. Będzie pod znakiem właśnie takiej emocjonalnej pełni, kochani. Tym bardziej, że następną kartą dla Was jest 10 kielichów, która właśnie jakby potwierdza, moi drodzy, potwierdza to, że to się zapowiada okres taki właśnie rodzinny, radosny, pełen uczuć. Ale ostatnią kartą dla Was jest, kochani, trójka mieczy. No jest to energia takiego zranienia, moi drodzy. Kochani, to może być coś takiego, że wy może, bo miecze to myśli, tak? Wy może będziecie mieć taką obawę, taki po prostu lęk przed tym, żeby ktoś właśnie was nie zranił. Ale moi drodzy, karta jest przepiękna. Ale to też może być tego typu sytuacja, że jakaś osoba jakaś spod znaku bliźniąt po prostu dozna takiego zranienia, rozczarowania. Być może też może się tak zdarzyć, kochani. Bo ogólnie energia jest przecudowna. I to jeszcze też może być sytuacja, moi drodzy, tego typu, że to zranienie, być może nawet zdrada, to się odnosi do poprzedniego waszego związku. Powiedzmy, z poprzedniego czasu, moi drodzy. Też tak może być. Ale tutaj karty sugerują, żeby może zachować też taką dystans do tego, powiedzmy, osoby, która jest w energii rycerza buław, tak? Bo to jest osoba bardzo energiczna, kochani, jak najbardziej. Może być rozrywkowa, ale właśnie, żeby nie doprowadziła kogoś spod znaku bliźniąt do, powiedzmy, takiego płaczu, zranienia serca. Moi drodzy, to było w zasadzie czytanie dla osób już będących, czy to w związkach małżeńskich, czy to po prostu w związkach partnerskich, kochani. A teraz jeszcze chciałabym parę słów powiedzieć do osób, które są na etapie poszukiwań, prawda?
Partnera, partnerki. Jest, kochani, na to szansa, bo o tym mówi kielich. On mówi o nowej miłości, kochani, również. On mówi też o osobie, która z przeszłości może do Was wrócić, ale tutaj dla osób właśnie, które są na etapie poszukiwań, jest pewnego rodzaju przestroga, kochani. Właśnie, bo może to być osoba właśnie o takiej energii jak ten rycerz buław, kochani. I tu trzeba by zwrócić uwagę, prawda? Bo może właśnie Was zranić. I tu by trzeba się zastanowić, kochani. Ale jest szansa na poznanie osoby. I jest szansa, albo to jest Wasze marzenie, założenie rodziny. Jest to możliwe przyszłościowo, ale kochani, trzeba być bardzo, bardzo ostrożnym. Dziękuję bardzo za czytanie, kochani. I zapraszam na następne. Do widzenia. Ale to